To wasz rząd, Daria, bezczynnie przygląda się ludobójstwu. To wasz premier spraw, za, spraw zagranicznych Radosław Sikorski grozi uczestnikom flotylli, zamiast zaoferować im wsparcie. Tymczasem izraelscy zbrodniarze wydali właśnie rozkaz ostatecznej czystki etnicznej miasta Gaza. W ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy kilkadziesiąt tysięcy cywilów zostało celowo zamordowanych przez Izrael. Tu nie ma żadnych wątpliwości. Bezczynność i milczenie świata wobec ludobójstwa Palestyńczyków jest porażająca. Wobec bezczynności rządów, wobec bezczynności polskiego rządu, waszego rządu, setki osób z całego świata uformowało pokojową flotyllę, która ma przełamać nielegalną blokadę głodującej Gazy. Odważnym i zdeterminowanym uczestnikom tej flotylli należy się szacunek, a nie groźby ze strony polskiego ministra spraw zagranicznych. To polski rząd wzorem Hiszpanii i Belgii powinien wprowadzić sankcje na Izrael, powinien zerwać wszelką współpracę zbrojeniową z Tel Awiwem, powinien wprowadzić sankcje personalne na rządzących Izraelem zbrodniarzy.
Dziękuję, panie pośle.
Już jest za późno. Brak natychmiastowego działania to współudział.